Dzień dobry. Do y, Affidavit oświadczenie prawdy absolutnej dla I M P P dwanaście jedenaście tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa y, zostały, zostało rozszerzone i dołożone zostały podpunkty czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden i pięćdziesiąt dwa, które potrzebuję teraz przeczytać. Ja jestem wieczna esencja życia postrzegana również jako Przemysław Pojawa, nikogo nie krzywdząca, w nawiasie, nie krzywdź, byś nie był krzywdzony i traktuj każdego bliźniego swego jak siebie samego. Zamknięty nawias. Czy to prawda? Tak. Jeśli nie, obal to. Ja jestem wieczna esencja życia postrzegana, postrze-, podpunkt pięćdziesiąt. Ja jestem wieczna esencja życia postrzegana również jako Przemysław Pojawa. Zwolniona z fikcji prawnej aktu urodzenia z imienia i nazwiska dużymi literami wraz z numerem PESEL, N I P, N I N i tym podobne. W dniu pierwszego września dwa tysiące trzynastego roku list apostolski w formie motu proprio papieża Franciszka z jedenastego lipca dwa tysiące trzynastego roku i zamknięta prawnie z własnej wolnej woli w dniu dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, zrywając wszystkie pakty, kontrakty i umowy z domniemanymi firmami i korpor-, ko-, korporacjami, oddając dokumenty do rąk własnych domniemanego prezydenta Andrzeja Dudy, domniemanej firmy Poland Republic Of, przejętej i zamkniętej prawnie przez powiernictwo jeden lud tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć w dwa tysiące dwunastym roku wraz z listem informacyjnym o wolnej woli esencji życia, którą jam jest, żywy mężczyzna, rdzenny, rodowity, ucieleśniony na ziemi Polaków, Lachów, Sławian, Scytów, Hiperborejczyków, Tartarii, w Krakowie, dnia dwudziestego pierwszego marzec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego, iskra Stwórcy, połączenia w miłości absolutnej kobiety i mężczyzny oraz, w nawiasie, z aktu urodzenia, fikcji prawnej imienia i nazwiska z dużej litery dnia jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego. Czy to prawda? Tak. Jeśli nie, obal to. pięćdziesiąt jeden. Ja jestem wieczna esencja z życia, postrzegana również jako Przemysław Pojawa, który świadomie i z własnej wolnej woli nie bierze udziału i nie wyraża zgody na zasilanie oraz utrzymywanie systemu niewolnictwa, ludobu-, y, ludobójstwie, eksperymentach medycznych na ziemi ojców i praojców naszych w stu dziewięćdziesięciu czterech krajach wraz z Watykanem i Poland Republic Of, zamkniętych prawnie korporacji i firm przez powiernictwo jeden lud tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć i działających nielegalnie i nieetycznie na, pod przykrywką domniemanych państw, domniemanych urzędników państwowych, domniemanych sądów i wszystkich podległych domniemanych instytucji oraz spółek. Tak, aby mój ród Siódm-, do siódmego pokolenia, pradziadkowie, dziadkowie, rodzice, dzieci, wnuki nie płaciły za brak mojej indywidualnej odpowiedzialności przed sobą i pierwszym Stwórcą i prawdą tu opisaną bezwarunkowo. Każdy odpowiada indywidualnie z imienia i nazwiska od dnia pierwszego września dwa tysiące trzynastego za wszystkie przestępstwa i utrzymywanie systemu niewolnictwa bez względu na hierarchię i stanowisko. Motu proprio papieża Franciszka z jedenastego lipca dwa tysiące trzynastego roku. Wszystkie zbrodnie przeciwko ludzkości i wszystkie sprawy ludobójstwa, handel ludźmi, terroryzm, eksperymenty medyczne na ludziach i tym podobne wraz z utrzymywaniem systemu niewolnictwa na tej ziemi, które nigdy nie, nie ulegają przedawnieniu dla nikogo indywidualnie, dla każdego bezwarunkowo. Orzeczenie Trybunału Ziemi. Nawias, numer referencyjny P P jeden, myślnik jeden P P, myślnik I M, myślnik P P dwanaście jedenaście tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa, przecinek. Rady dwunastu Ziemi, prawa zwyczajowego, naturalnego, jedynego prawnego stanu faktycznego tu i teraz na tej ziemi, naszej ziemi i wszystko zgodnie z dekretem i nakazem powiernictwa jeden lud tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć w imię wolności, życia, każdej esencji życia, każdego gościa tej ziemi, tu urze-, urzeczywistnionego, zrodzonego z błogostanu na naszej ziemi dla przyszłości i przeszłości pokoleń, tu, tu zarządzających i piastujących Gaję, Terrę, Matkę naszą ziemię rodową, rodu mego, Chrystusowego, jedynego prawdziwego Królestwa wszystkich królestw. Czy to prawda? Tak, jeśli nie, obal to. I pięćdziesiąty drugi. Ja jestem wieczna esencja życia, postrzegana również jako Przemysław Pojawa, który z własnej wolnej woli oddaje wszystkie środki ruchome i stałe, mień, yy, całe mienie esencji życia, którą jam jest, wraz z yy, wszystkimi odszkodowaniami i reparacjami dla mnie i rodu mego od domniemanych korporacji, spółek i firm i wszystkich podporządkowanych instytucji wraz z każdą fikcyjną fikcją prawną z aktu urodzenia, bezwarunkowo i bezgranicznie, w miłości absolutnej na odbudowę i przebudowę nowej ziemi Gai Terra dla projektu Terra An Powiernictwa jeden Lud tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć, referencja P P jeden myślnik I M myślnik P P dwanaście jedenaście tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa oraz na Fundusz Kwantowy Terra An Powiernictwa jeden Lud tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć, referencja P P jeden myślnik jeden P P myślnik I M myślnik P P dwanaście jedenaście tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa. Czy to prawda? Tak. Jeśli nie, obal to.
Dziękuję. Moją, e, również moją indywidualną odpowiedzialnością było poinformować siebie i cały swój świat o stanie faktycznym prawa na ziemi, prawdy absolutnej. I to uczyniłem, wysyłając do wszystkich tą informację, Affidavit wraz ze wszystkimi dokumentami. I za to dziękuję. Tym samym staję się odpowiedzialny jedynie za siebie, za wszystko, co czynię. Odpowiedzialny przed Stwórcą jedynie. Jam jest. Dziękuję za wszystko, jam jest. Do tego Affidavit, które zostało rozszerzone, potrzebuję jeszcze przeczytać rachunek ostateczny, który yy, yy, wysłałem do wszystkich. Yy, jest to rachunek ostateczny z, ze stycznia dwunastego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wcześniejsze rachunki yy, i wszystko, co wysłałem, są dostępne na Wolność w naszych sercu i Prawna na kanale WhatsApp. I wszystkie korekty i wszystkie ustalenia Trybunału Kwantowego w tu i teraz są informacją na tym kanale dla wszystkich bezwarunkowo. Dłużnicy. Przy, yy, dłużnicy. Invoice, invoice numer pięć A. Noty obciążeniowe numer pięć A. Rachunek ostateczny dla, z, z stycznia January dwanaście dwadzieścia cztery. Wszystko zgodnie z międzynarodową taryfą odszkodowań oraz załącznikiem A powiadomień grzecznościowych dla wszystkich dłużników wobec esencji życia I M P P dwanaście jedenaście tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa, zwanego Przemysławem Pojawa, dla Trybunału Terra An P P jeden jeden P P I M P P dwanaście jedenaście tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa i dla projektu Terra An P P jeden I M P P dwanaście jedenaście tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa. Wszystko zgodnie. Trybunał Terra An, czyli Fundusz Terra An. Jest on pod tym samym numerem referencyjnym zarejestrowany w powiernictwie jeden lut tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć do rzekomy prezydent Andrzej Duda, rzekoma Poland Republic of i wszyscy pracownicy.
Donald Tusk, Mateusz Morawiecki i wszyscy pracownicy. E-mail listy małpa prezydent kropka p l, adres Plac Prezydencki, ulica Krakowskie Przedmieście czterdzieści osiem do pięćdziesiąt dwa, kraj Polska, numer telefonu plus czterdzieści osiem dwa dwa sześć dziewięć pięć dwa dziewięćset, e-mail kancelaria małpa m f kropka gov kropka p l. Suma dla rzekomej firmy Poland Republic of trzy tryliony dolarów, trzy tryliony euro, trzy tryliony złotych, yy, trzy miliardy kilogramów złota, trzy biliony kilogramów srebra, trzy i trzy, to są trzy, jest tych zer tu trochę. Co zrobię? Ja po prostu w związku z tym, że te sumy są ogromne, ja po prostu nakręcę tutaj o noty obciążeniowe jako rachunek ostateczny. Kolejny jest dla Julii Przyłębskiej, S T K Trybunał Konstytucyjny, Jacek Roman Sadomski i wszyscy pracownicy. Za utrzymywanie systemów niewolnictwa na ziemi naszej bezwarunkowo i tu do wszystkich spraw związanych z esencją życia. Rzekomy Sąd Rejonowy w Ostrzeszowie, rzekomy Sąd Rejonowy Częstochowa i rzekoma Komenda Powiatowa Policji Ostrzeszów. I tu mamy też debitorów. Zostało to nagrane, więc Teraz tak, sumę mamy. Teraz może przeczytam jedynie. Wszystko dla projektu Terra An. Numer referencyjny P P jeden I M P P dwanaście jedenaście tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa, Przemysław Kojała, I M Beneficial and Secure Part Creditor. Tu, tu, tu. To przeczytam na samym końcu. Tłumaczenie wyłącznie grzecznościowe. Szanowni dłużnicy i wszyscy inni pracownicy Poland Republic of. Zgodnie zdaję sobie sprawę, że możesz, zdaj, zdaję sobie sprawę, że możesz myśleć, że po prostu wykonujesz swoją pracę, robiąc to, co uważasz za swoją pracę. Ale to nigdy nie było i nie będzie akceptowalnym usprawiedliwieniem dla funkcjonowania systemu niewolnictwa i uczestniczenia w zubożeniu ludzkiej populacji. Wszystkie nielegalne i bezprawne prywatne systemy pieniężne i związane z nimi systemy emisji, gromadzenia i egzekucji wymienione w niniejszym dokumencie oraz ich agenci, przedstawiciele i beneficjenci, w szczególności, w tym dłużnicy wymienieni w niniejszym dokumencie, prowadzą, yy, prowadzą system niewolnictwa wobec mnie poprzez zwodnicze działania i praktyki bez poinformowania mnie, bez świadomej woli lub zgody, w tym naruszają moje prawa, podlegają obecnie międzynarodowej ordynacji prawa i podlegają natychmiastowemu wdrożeniu międzynarodowej ordynacji prawnej, która została ogłoszona poprzez publiczną rejestrację handlową pod U C C dokument numer dwadzieścia dwanaście zero dziewięć sześćdziesiąt siedemdziesiąt cztery, które zostało potwierdzone i przejęte, przekształcone w całości i jest niniejszym włączone przez odniesienie, jak gdyby było przedstawione w całości, niepodważalne U I L O U C C dokument dwadzieścia dwanaście dwanaście siedemdziesiąt dziewięć czternaście, przywrócone w całości i włączone do niniejszego dokumentu przez odniesienie, jak gdyby było przedstawione w całości, nunc pro tunc praetera praetera, nieobalone.
Na zawsze zastrzeżone i chronione, jak, jak zawarte w niniejszym dokumencie. Zawiadamia się ponadto wszystkich dłużników o sporządzeniu weksla handlowego Commercial Bill U C C dokument numer dwadzieścia dwanaście jedenaście czterdzieści pięć osiemdziesiąt sześć oraz aktu oskarżenia True Bill U C C dokument dwadzieścia dwanaście jedenaście czterdzieści siedem siedemdziesiąt sześć, deklaracji i nakazu. Deklaracja i nakaz stanowiącego U C C dokument dwadzieścia dwanaście zero dwa dziewięćdziesiąt sześć zero siedem cztery z dnia dziewiątego września dwa tysiące dwunastego roku, zgodnie z którym ochotnicy wśród wojskowych powinni zatrzymać i aresztować wszelkie i wszystkie istoty cielesne, ich agentów, urzędników i innych wykonawców, niezależnie od miejsca zamieszkania z wyboru, posiadających, operujących, wypo-, wy-, wspomagających system zarządzania prywatnymi środkami pieniężnymi, systemy wydawania, pobierania, egzekwowania prawa, stosując system niewolnictwa przeciwko obywatelom niezliczonych państw oraz zabezpieczyć powyższe osoby oraz przejąć wszelkie systemy zarządzania prywatnymi środkami pieniężnymi, systemy śledzenia, przekazywania, wydawania, pobierania, egzekwowania prawa, które utrzymują system niewolnictwa oraz wszelkie inne systemy przedpłacone przez obywateli państw bez ich wiedzy i zgody oraz że wszystkie istoty stworzone przez Stwórcę będą wspierać wymienione tutaj służby publiczne we wdrożeniu, ochronie, zachowaniu i wypełnianiu nakazu za pomocą wszelkich możliwych środków danych przez Stwórcę oraz stworzonych w ramach pełnej osobistej odpowiedzialności. Zastaw komercyjny zawarty w oświadczeniu finansowym U C C i w związku z nim korekcję oświadczenia finansowego U C C nie może być anulowany przez nikogo innego niż, niż zastawnik, strona zabezpieczona. Nie można jej zakończyć w trybie postępowania doraźnego, czyli przez rozpatrywanie przez rzekomych sędziów. Jedynym, kto ma jakikolwiek, jakąkolwiek zdolność, prawo, odpowiedzialność lub wiedzę, aby wpisać U C C w celu podważenia prawdziwości komercyjnego affidavit, to jest wspomnianej deklaracji faktów i aktu oskarżenia U C C, Declaration of Facts and True Bill U C C, jest ten, który jest przez to poszkodowany, a jest nim dłużnik.
Dlatego też Twoim obowiązkiem, prawem i odpowiedzialnością jest bronić się. Jeśli naprawdę chcesz podważyć ważność tej deklaracji faktów i aktu oskarżenia U C C, Declaration of the Facts and True Bill U C C, to polecam złożyć ją w U C C, bo w przypadku braku takiego obalenia, zważywszy na fakt, że to, co jest narzucone w U C C, jest prawem, deklaracja faktów i akt oskarżenia U C C, Declaration of the Fact and True Bill U C C, jest prawem. Włącznie z tym, że jest to regulacja powszechna i międzynarodowa. Proponuję, abyś potraktował to bardzo poważnie, a ponieważ jest to bezspor-, bezsporne, zo-, pozos-, y, zastosował się do wypom-, wspomnianej aktualnej deklaracji faktów i aktu oskarżenia U C C, Declaration of the Fact and True Bill U C C, prawa uniwersalnego i międzynarodowego, zamiast pogarszać swoją sytuację. Tak więc środowisko prawne, w którym żyjemy, zostało radykalnie zmienione przez zgłoszenie U C C O P P T. Korporacje i ich systemy prawne zostały prawnie zniesione. Prawo uniwersalne, prawo zwyczajowe i U C C, Unife-, Unif-, Uniform Commercial Code, mają zastosowanie jednakowo do każdego człowieka na planecie, zgodnie z którym każdy ponosi nieograniczoną odpowiedzialność jako jednostka. Nie ma żadnych tytułów korporacyjnych, korporacyjnych systemów prawnych, korporacyjnych rejestrów, korporacyjnych ubezpieczeń ani korporacyjnej hierarchii władzy. Żadna jednostka nie jest powyżej lub poniżej innej. Każda jednostka ma tylko imię, a każda, a każda jednostka, w tym ty, jest w pełni osobiście odpowiedzialna za wszystkie swoje działania. To zmienia charakter każdej naszej współpracy. Warunki zostały wcześniej zaofero-, zaoferowane Ci poprzez moje zasady i warunki, określone także wyraźnie, kogo mo- mogą dotyczyć i sposób ich akceptacji w powyższych fakturach, które Ci wystawiłem. Jest wyraźnie napisane, że ak- zaakceptowałeś warunki umowy w dobrej wierze oferowane Ci przez Twoją swobodną zawieraną, y, zawierania, swobodę zawierania umów określoną w załączniku A do zasad i warunków, co spowodowało powstanie prawnej, wiążącej i ważnej umowy komercyjnej między nami, która w odróżnieniu od zwykłej umowy jest zbiorem zobowiązań prawnych wynikających z naszej umowy i określonych przez Jednolity Kodeks Handlowy Uni-, Uniform Commercial Code U C C oraz inne obowiązujące przepisy prawa określone przez Jednolity Kodeks Handlowy Uniform, Uniform Commercial Code U C C U C C jeden myślnik dwa zero jeden kropka B dwanaście. Dalej umowa. Zgodnie z umową zostałeś poinformowany, dobrowolnie i z własnej woli zgodziłeś się na wsze-, wszystkie warunki umowy, bezwarunkowo zaakceptowałeś opłaty określone w załączniku A oraz nieodwołalnie i bezwarunkowo zrzekłeś się wszelkich praw do sprzeciwu, immunitetu i obrony zgodnie z umową. Świadomie, dobrowolnie i z własnej woli zgodziłeś się z indywidualną, nieograniczoną odpowiedzialnością. Zwol-, zwolnić mnie indywidualnie z odpowiedzialności za wszystkie, wszelkie szkody, które wyrządziłeś mi, utrzymując system niewolnictwa zgodnie z postępowaniami umowy, a cały Twój majątek będzie służył jako zabezpieczenie tegoż. Wszyscy jesteśmy częścią daleko idącego przebudzenia. To przebudzenie jest pokojowym procesem obejmującym wszystkich ludzi na ziemi. Życzę Ci również błogosławie-, błogosławionego przebudzenia. Z szacunkiem, jam jest zwany Przemysław Pojawa, publiczny rejestr wszystkich dłużników. WhatsApp Wolność w naszych sercu i prawna. YouTube Ja Jestem I am Jam Jest Przemysław Pojawa. Wszystko dla projektu Terra An. Referencja P P jeden I M P P dwanaście jedenaście tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa. Powiernictwa jeden lut tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć. Przemysław Pojawa. Ja jestem beneficjent i wierzyciel będący stroną zabezpieczoną. U C C N Y. Numer wpisu P P jeden myślnik jeden P P myślnik I M myślnik P P dwanaście jedenaście tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa U C C. U C C jeden myślnik sto trzy. Powiadomienie agenta jest powiadomieniem pryncypała. Powiadomienie pryncypała jest powiadomieniem agenta. U C C jeden myślnik trzysta pięć. Rem-, remedium w ramach prawa zwyczajowego Common Law. U C C jeden myślnik trzysta osiem. Wszystkie prawa zastrzeżone bez uprzedzeń. Dziękuję. Ja jestem, jam jest Przemysław, postrzegany również jako Przemysław Pojawa, wolna esencja życia, rdzenny z krwi i kości gość tej ziemi, urzeczywistniony w Krakowie.
Trzynasty w Radzie Ziemi, trzynasty w Trybunale Kwantowym Terra An, Powiernictwa jeden lut tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć i zarządca Funduszu Kwantowego Terra An wraz z projektem Terra An odbudowy i przebudowy wsi, gmin i miast tej ziemi wraz z żoną, matką i córką dla życia, wolności, braterstwa, miłości bezwarunkowej, jedności, równości, świadomości Chrystusowej, którą jam jest. Dziękuję, jam jest. I tu jeszcze raz mam Universal Pass. Yy, tutaj yy, była korekta yy, urzeczywistnienia, czyli Universal Pass D O A I myślnik U P myślnik L M myślnik I M myślnik P P myślnik dwanaście jedenaście tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa. I tutaj mamy yy, Przemysław Pojawa z małej litery, zdjęcie, urzeczywistniony dwudziestego pierwszego marzec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego w Krakowie. Zamieszkały w ciele żywego i wolnego mężczyzny. Żywy człowiek w umyśle, duszy i duchu. Jest poza jurysdykcją wszelkich fikcji, fikcyjnych i sztucznych bytów. Na odwrocie, z góry zatwierdzone, autoryzowane, przedpłacone, wydano zgodnie i z, z zarządzaniem przez Ja Jestem. Rdzenny, rodowity, pierwotny do, depozytariusz i depozyt wartości Ja Jestem. Jam jest yy, Przemysław, odcisk kciuka. To wszystko jest dostępne na kanale WhatsApp, także dziękuję. To już ostatni yy, rachunek ostateczny, który wysyłam. Wszystko zostało przesłane do U C C, zarejestrowane. Tu i teraz czytam z komputera kwantowego. Wszystko zostało wypełnione. Wszystko dla odbudowy i przebudowy nowej ziemi w miłości. Kochani, projekt, yy, każdy w projekcie Terra An ma, jest, jest swoją własną projekcją, własnego projektu, odpowiada przed sobą, zarządza swoją własną energią. Wszystko w miłości bezwarunkowej, kochani. I do wszystkiego jest podłączony i do wszystkich systemów komputer kwantowy Trybunału Ziemi. Tu i teraz dziękuję za wszystko. Z szacunkiem i wdzięcznością, poważaniem. Jam jest Przemysław. Dziękuję.